Witam. Dzisiaj szybki odcinek na temat bezprzewodowego ładowania telefonów. Oczywiście oprócz telefonu, który chcemy naładować, musimy mieć nadajnik, odbiornik, no i jakąś ładowarkę, którą użyjemy. Trzeba oczywiście rozplątać przewód, podłączyć do zasilacza, zasilacz podłączyć do prądu. Niech on sobie gdzieś tam leży poza kadrem. Podłączamy przewód do podstawki. I teraz druga część, a mianowicie musimy zamontować odbiornik. Odbiornik ten to jest akurat uniwersalny. One występują w dwóch typach, a to chodzi o to, że telefony potrafią mieć złącze albo w ten sposób, albo odwrotnie. Ja akurat mam tutaj niepasujący do tego telefonu, ale to akurat nie szkodzi, ja po prostu nie będę tego używał docelowo. A dlaczego, to zaraz Wam powiem. Trzeba zdjąć klapkę, podłączyć odbiornik, nie tak, tylko właśnie odwrotnie, i tę klapkę przyłożyć tutaj i zamknąć obudowę. Problem w tym, że tutaj akurat w tym telefonie jest w tym miejscu zaczep, który koliduje z tą taśmą. Ponadto akurat stosując takie odbiorniki nie będziemy mogli podpinać tutaj przewodu U S B, mikro U S B. To złącze już jest zajęte przez uniwersalny adapter. Są takie adaptery dedykowane do konkretnych modeli telefonów. One wtedy pasują do jakichś tam wewnętrznych styków i nie zajmują tego gniazda, ale jeżeli chodzi o demonstrację, to w zupełności nam to wystarczy. Trzeba odblokować telefon i położyć na nadajniku. I proszę bardzo, zaczyna nam się ładować. Zaraz zrobię zbliżenie. Jak widać, telefon ładuje się, podpięty do odbiornika. Damy mu więc szansę naładować się, zobaczymy, jak długo to potrwa.
Ładowanie telefonu się zakończyło, trwało mniej więcej półtora raza dłużej niż na takiej ładowarce sieciowej, typowej podpinanej do portu U S B. Natomiast myślę, że takie ładowanie bezprzewodowe jest całkiem ciekawą alternatywą, jednakże w przypadku użycia dedykowanego do danego modelu telefonu odbiornika, gdy on jest schowany pod klapką, nie zajmuje nam portu U S B, który możemy użyć do zgrywania zdjęć czy podpinania na przykład pamięci U S B. Zobaczmy jeszcze na szybko, co jest we wnętrzu takiego odbiornika. Zaraz spróbuję takie coś otworzyć. Jak to taki odbiornik? Gdzie tu się można do niego dostać? Może tu? O! Już widać. Jest. Jest to po prostu cewka z przetwornicą i to wszystko, co tutaj jest w środku. I to by było na tyle w tym wakacyjnym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału i do zobaczenia w następnym filmie.